Cześć, witajcie w trzynastym już odcinku FIFA dwadzieścia Road to Glory. Wookie Junior wydobrzał na tyle, że mógł zająć się nieco meczami, a my zaczniemy od trybu towarzyskiego Zamiana, który był tam wymagany w którychś z zadań sezonowych. No więc trzeba było, chcąc nie chcąc, rozegrać mecz w tymże trybie. Polega on z grubsza na tym, że wystawiamy swój skład, przeciwnik wystawia swój skład i gra losowo wybiera trzech piłkarzy, których przenosi z naszego składu do przeciwnika i vice versa. Tak więc zaraz zobaczymy, jak to będzie wyglądało. No od nas odchodzi Rodri, Lingard, Wan-Bissaka, a do nas przyjdzie Ndombele, Alexander Arnold i Delaney. No a więc można powiedzieć, że na jedno wyszło. Ci piłkarze wymienieni grają w tych pomarańczowych takich treningowych kamizelkach i co ciekawe, gol strzelony którymś z nich liczony jest podwójnie. No ale my zaczęliśmy tutaj od mocnego uderzenia Pukiego i było jeden zero. A więc, no nie wiem, czy był to kick-off glitch, ale ładnie wyszedł Finn na pozycję, obsłużony precyzyjnym podaniem przez Rashforda. Ten mecz pokażemy w całości. Nie, nie, nie musicie się obawiać, nie będzie on trwał dwudziestu minut. Rywal tutaj zerwał się do ataku, chcąc od razu wyrównać. No i ta akcja chyba nawet skończyła się strzałem. No tak, nawet groźne uderzenie Rodriego. No ale piłka przechodzi nad poprzeczką i dobrze, bo mm, nasz De Gea raczej nie miałby tutaj wiele do powiedzenia. Tymczasem w odpowiedzi Puki bawi się tu z piłką, podanie do Sissoko, Sissoko do Rashforda, Rashford do Ndombele. Tutaj niezbyt udane wyprowadzenie akcji jeszcze przez rywala. Ndombele otrzymuje piłkę w polu karnym, bramkarz odbija, ale Francuz dopada do bezpańskiej piłki i umieszcza ją w bramce. Tak więc zaliczamy trafienie za dwa punkty. Ndombele się cieszy, kibice też. No, tutaj na naszą korzyść działało to, że mamy Ndombele oczywiście w klubie, no i granie tym zawodnikiem nie było jakąś nowością dla Łukiego Juniora.
No, rywal tutaj próbuje jeszcze stworzyć jakieś zagrożenie pod naszą bramką, ale z tego nic nie będzie. Sanchez ładnie pozbawił piłki Ndombele. Tu ten Delaney i kolejna akcja w wykonaniu naszej drużyny. Rashford, Pukki. No i nie ma gola. Piłka wybita, ale przejmuje ją Ndombele. No, tu wyraźnie rywal miał problemy z dostaniem się pod nasze pole karne. Jeszcze jedna akcja. Pukki. Piłka wybita przez Burkiego. No i pauza. Utracono połączenie, a więc mamy rage quit. No i w ten oto sposób dość szybko zaliczyliśmy to wyzwanie. Trzeba było również zaliczyć dwie bramki w meczu klasycznym, sparingowym. To też było potrzebne gdzieś tam, żeby zdobywać te punkty w sezonach. No i tutaj szybka kontra Jesse'ego Lingarda. Gol podcinką, który też zaliczył się w którejś tam już grupie tych wyzwań sezonowych. Jest tyle, że już człowiek się lekko gubi, gdzie co trzeba wykonać. No ale o tym jeszcze porozmawiamy sobie w tym odcinku. No bardzo ładny lob Lingarda tutaj rywal w trzydziestej czwartej minucie przeprowadził całkiem ładną akcję i mimo że wykończenie było na czerwonym, to Josh Vela umieścił piłkę w bramce. No ale remis nie utrzymywał, nie utrzymał się tutaj długo. Rashford ładnie się obrócił, podał do Pukkiego i z tego znamy Fina, że w takich sytuacjach nie zwykł się mylić. Mamy więc dwa do jednego, mamy dwa gole w sparingu zaliczone. No tutaj powtórka, no ładnie tuż obok bramkarza. Jeszcze w drugiej połowie Rashford ładnie przy słupku na trzy jeden. No i jasne było już raczej, że ten mecz wygramy. I to różnicą dwóch bramek, także dzięki temu udało się zaliczyć zadanie. No a w samej końcówce jeszcze Pukki wycięty przez Ter Stegena.
Co musiało skończyć się rzutem karnym. Obyło się bez kartki dla niemieckiego bramkarza. A do piłki podszedł Gini i pewnie w, pod poprzeczkę mocnym strzałem cztery jeden, a więc udało się nawet wygrać różnicą trzech goli. Jeszcze raz zobaczmy, jak Gini Wijnaldum ładnie umieścił piłkę w siatce. No a dzięki wykonywaniu tych zadań udało się wbić poziom siedemnasty, za który dostajemy mieszaną paczkę piłkarzy Prime. A więc będziemy mogli, to jest niewymienna paczka, no ale ponieważ zaczęliśmy tam też robić S B C, no tu widzicie te, tych zadań jest całe mnóstwo. Zupełnie nie wiem dlaczego. No to będziemy wykonywali. Trzeba w pierwszym meczu strzel gola z rzutu rożnego w Rivals. No to jest jakaś bzdura na resorach, no bo po tym jak znerfione zostały rzuty rożne, to łatwiej chyba strzelić skorpionem z za połowy niż z rzutu rożnego, no ale my mamy już tutaj paczkę. No i cóż nie będzie, będą ekrany. Mm, napastnik Roma, a więc mamy Edina Dzeko. No nie będzie to karta, którą spotkacie w naszym składzie, no ale na pewno osiemdziesiąt cztery mm, overall przyda się w... O, i jeszcze Cillessen osiemdziesiąt trzy, a więc no, niezłe karty pod wyzwania budowania składów. Poza tym srebrna karta z M L S. No te karty wszystkie się gdzieś nam tam przydadzą. A Junior pograł także w klasyczne Division Rivals, bo tam troszkę musieliśmy punktów powbijać. Ładna akcja. Gini wyszedł na pozycję, oddał piłkę Pukiemu. Taka klasyczna kontra. Troszkę tych meczów Junior rozegrał i dzięki temu udało się już skończyć tam te wyzwania tydzień drugi srebro. Jak widzicie, tu ciekawe te um, zadania. Asystuj. No nie no. Po dośrodkowaniu <laughs> piłkarzem z tempem poniżej siedemdziesięciu. Nie wiem czemu jej się tak uparło na te dośrodkowania. No, strzelanie głową jest jakimś koszmarem w tej edycji FIFA, a jak widzicie, multum całe tych zadań jest skoncentrowanych wokół dośrodkowań, strzelania głową i tak dalej, i tak dalej. No nic, mamy kolejny poziom.
osiemnasty, za który również otrzymaliśmy paczkę. Tym razem była to złota paczka rzadkich kart. Otwieramy, zobaczymy, co też trafi nam się tym razem. No tu oczywiście będzie rzadka karta, ale czy będą ekrany? Są ekrany. Niemcy, S P O, Arsenal, no więc Mesut Ozil. No nie będziemy chyba raczej nim zbyt wiele grali, ale również przyda się w jakichś S B C. S B C więcej w kolejnych odcinkach. My natomiast już się z Wami żegnamy. Trzymajcie się, na razie.